Nazywam się Iwona Kubik. Pracuję w ośrodku Witanowa. Jestem dyplomowanym terapeutą uzależnień, współuzależnienia i socjoterapeutką. Od wielu lat pracuję w ośrodkach uzależnień z osobami uzależnionymi, współuzależnionymi i D D A, dorosłymi, dziećmi i młodzieżą. Ukończyłam wiele szkół, szkoleń, kursów, ale nie uważam tego za najważniejsze. One dały mi podstawy do mojej pracy. Dla mnie najważniejszy jest człowiek. Dlatego też uważnie słucham pacjentów, w sposób wnikliwy podchodzę do problemów, ale nie daję recepty na dalsze życie. Wzmacniam motywację do rezygnacji z czynnika uzależniającego i przejęcia odpowiedzialności za swoje życie. Odznaczam się wysokim poziomem kultury osobistej i mam dobrze rozwinięte kompetencje interpersonalne. Staram się wzbudzać zaufanie swoją szczerością i otwartością. Dostosowuję styl pracy indywidualnie do pacjenta, wybierając optymalne narzędzia i metody. Ponadto systematycznie dokonuję ewaluacji osiągnięć terapeutycznych, sprawdzając, jak stan pacjenta poprawia się dzięki prowadzonej terapii. Uczestniczę w aktualnych szkoleniach i poddaję się superwizji. Dotyczy to między innymi uzależnień od substancji psychoaktywnych i uzależnień behawioralnych. Moje doświadczenie wynika też z faktu, że jestem osobą współuzależnioną i D D A. Podobnie jak moi pacjenci, przeszłam wiele lat temu terapię. Od tamtego czasu moje życie nabrało sensu i z każdym dniem uświadamiam sobie, że świat może być piękny, a ja mogę czuć się wolna i szczęśliwa z moimi bliskimi. Prywatnie jestem mężatką, matką dwóch dorosłych córek i babcią ukochanego wnuka Jasia. Bardzo lubię czytać książki, oglądać filmy o różnej tematyce i spędzać czas z bliskimi. Każdego dnia staram się pobudzać swoją ciekawość do świata, co przekłada się na duże pokłady energii.